Rozwiąż równanie kwadratowe. Tutaj od razu wypisałam ważne rzeczy, czyli delta, wzór na deltę i to, że jeśli delta jest większa od zera, to oznacza, że ma dwa rozwiązania równania kwadratowego lub dwa miejsca zerowe lub dwa pierwiastki, że istnieją dwa pierwiastki równania kwadratowego. Jak delta jest równa zera, zero, no to mamy jedno miejsce zerowe lub jeden podwójny pierwiastek równania kwadratowego i wyliczamy go z tego wzoru. Tak? Tutaj mamy te dwa wzory na nasze dwa rozwiązania. No i gdy delta jest mniejsza od zera, czyli ujemna, ma minus, to mamy brak miejsc zerowych lub brak rozwiązania równania kwadratowego. Celowo napisałam tutaj mm, te nazwy, bo różnie pytają w zadaniach o to. Czasem jest wylicz miejsce zerowe funkcji kwadratowej albo yy, oblicz pierwiastki równania kwadratowego, albo po prostu rozwiąż równanie, to musisz robić cały czas to samo. No i robimy pierwszy przykład, czyli zero przecinek trzy dziesiąte x kwadrat minus x minus osiem dziesiątych równa się zero. I tak, od razu tutaj mówię, że można to robić w, na dwa sposoby. Pierwszy sposób, czyli wypisuję tutaj już od razu a równa się zero przecinek trzy, b równa się minus jeden, c równa się minus zero przecinek osiem. I tu będzie drugi sposób, zapiszemy. I tak. No i liczymy deltę, czyli b kwadrat minus cztery a c to się równa b do kwadratu razy minus cztery razy zero przecinek trzy razy minus zero przecinek osiem. To się równa, to się równa jeden minus minusem daje plus. No i teraz mamy tak, cztery razy trzy dziesiąte to jest jeden przecinek dwa, tak? I dalej sobie muszę tutaj też na kalkulatorze machnąć, żebym się ja nie machnęła z obliczeniami. Z, e, tak, czyli mamy cztery, oj, cztery razy cztery razy zero przecinek trzy i razy zero przecinek osiem, tu mamy zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć, czyli jest jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć. Pierwiastek z delty to pierwiastek z jednej całej dziewięćdziesiąt sześć setnych, to się równa pierwiastek z jeden przecinek dziewięć to jest jeden przecinek czternaście. No i liczymy x jeden, to się równa minus b, czyli minus minus jeden, mm, minus pierwiastek z delty, czyli jeden przecinek cztery przez dwa razy zero przecinek trzy.
To się równa jeden minus jeden przecinek cztery, to jest cztery, dwa razy zero przecinek trzy to jest zero przecinek sześć, to się równa minus zero przecinek cztery przez zero przecinek sześć, to się równa zero przecinek dwadzieścia cztery. Tak, dobrze, nigdzie się nie machnęłam. Nie, a minus jadłam tu. Minus tu jest. X dwa to się równa minus minus jeden plus jeden przecinek cztery przez dwa razy zero przecinek trzy to się równa jeden plus jeden przecinek cztery przez zero przecinek sześć, czyli dwa przecinek cztery przez zero przecinek sześć to się równa cztery, tak? Mm. I teraz to są te nasze dwa rozwiązania. No i teraz musimy rozwiązać, chcę pokazać tą drugą metodę, czyli zamieniam to na ułamek zwykły, mnożę razy dziesięć, otrzymuję trzy x kwadrat minus dziesięć x minus osiem równa się zero, czyli moje a równa się trzy, moje b równa się minus dziesięć, moje c równa się minus osiem, delta b kwadrat minus cztery a c, czyli minus dziesięć do kwadratu minus cztery razy trzy razy minus osiem, to się równa, to się równa sto plus dziewięćdziesiąt sześć to się równa sto dziewięćdziesiąt sześć. Czyli pierwiastek z delty to pierwiastek stu dziewięćdziesięciu sześciu, czyli czternaście. X jeden to się równa minus b, czyli minus minus dziesięć minus czternaście przez dwa razy a. Otrzymujemy, tu jest dziesięć minus czternaście przez sześć to się równa cztery minus cztery szóste, tak? Mhm. X dwa to się równa, czyli coś tutaj mi nie pasuje. X dwa to jest minus minus dziesięć plus czternaście przez sześć, czyli jest dziesięć plus czternaście przez sześć, to się równa dwadzieścia cztery przez sześć, czyli cztery. To co tutaj nam się wydarzyło? Mamy cztery, czekajcie, może ja się po prostu machnęłam. Jeszcze raz sprawdzę, zero przecinek cztery podzielić na zero przecinek sześć. No oczywiście, że się tu machnęłam elegancko, nie wiem skąd ja to wzięłam. Przepraszam najmocniej.
To się równa. Mamy tak. cztery dziesiąte podzielić na sześć dziesiątych, to się równa, to się równa. cztery dziesiąte razy dziesięć szóstych. Otrzymujemy cztery szóste, czyli minus cztery szóste. Również otrzymaliśmy. No, widzicie, jaki tu głupi błąd zrobiłam? Coś źle wklikałam na kalkulatorze. I, czyli to zadanie, ten przykład pierwszy, można zrobić pierwszym sposobem takim, że po prostu liczymy te ułamki dziesiętne i się niczym nie przejmujemy. Drugi sposób jest taki, że się pozbywam tych ułamków dziesiętnych. Wybór należy do Ciebie. No i dobra, to teraz robimy przykład numer dwa. No, dobrze. Czyli jest zero przecinek dwadzieścia pięć x kwadrat minus zero przecinek dwa x plus zero przecinek zero cztery równa się zero. Mhm. No i tutaj, tak jak w poprzednim zadaniu, możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest, jak, e, że liczymy ciągnąc te nasze mm, ułamki dziesiętne, albo po prostu zamieniamy na ułamki zwykłe. Mm, powiem szczerze, że szybciej chyba jest usunąć ten, mm, te nasze e, ułamki dziesiętne, się ich po prostu pozbyć. Czyli tak, tu mam co dwadzieścia pięć setnych x kwadrat minus dwie dziesiąte x plus cztery setne równa się zero. Mnożę to obustronnie razy sto. Czyli mam tak dwadzieścia pięć setnych x kwadrat razy sto minus dwie dziesiąte x razy sto plus cztery setne razy sto. To się równa. Tu się skróciło. jeden, dziesięć i tu się poskracało. Czyli otrzymałam dwadzieścia pięć x kwadrat minus dwadzieścia x plus cztery równa się zero. Tu zjadłam zero. Eee, czyli moje a równa się dwadzieścia pięć, moje b równa się minus dwadzieścia, moje c równa się cztery. Delta to się równa b kwadrat minus cztery a c, czyli minus dwadzieścia do kwadratu minus cztery razy dwadzieścia pięć razy cztery to się równa. I co my tutaj otrzymamy?
To się równa czterysta minus czterysta, czyli zero. Czyli mam jeden podwójny pierwiastek, czyli x jeden równa się x dwa, czyli otrzymuję minus b przez dwa a, czyli minus, minus dwadzieścia przez dwa razy dwadzieścia pięć, to się równa jeden, dziesięć. To z tym przez pięć, czyli tu będzie dwa, a tu będzie pięć, czyli mamy dwie piąte, bo ten minus z tym minusem daje nam plus. Mm, daj znać, czy masz jakiekolwiek pytania do tego zadania. Czy wszystko tutaj jest jasne? I, i nic więcej tutaj nie robimy w tego typu zadaniach. Czyli jak mam ułamki dziesiętne, to mam dwie drogi, tak? Pierwsza droga to jest liczę, liczę jak jest, albo po prostu pozbywam się ułamka. I to tyle. To do zobaczenia znów. Usłyszenia.